Uważam, że rynek pracy znajduje się obecnie w stanie równowagi, a to oznacza, że stopa bezrobocia najprawdopodobniej będzie kształtowała się na stabilnym poziomie w horyzoncie kilku kwartałów. E, należy pamiętać, że stopa bezrobocia, e, poczyniła bardzo duży progres w ostatnich latach. Znajdowała się ona w silnym trendzie spadkowym. Obecnie, e, używając metodologii unijnej, kształtuje się ona na poziomie trzy przecinek cztery procent i Polska znajduje się na piątym miejscu z najniższą stopą bezrobocia w Unii Europejskiej. Przed nami są tylko Czechy, Węgry, e, Niemcy i Holandia. Tak więc naprawdę, e, jest to bardzo dobra sytuacja. Pamiętajmy, że stopa bezrobocia nie osiągnie nigdy poziomu zero procent. Zawsze mamy do czynienia z tak zwaną, z tak zwanym bezrobociem naturalnym. No i w horyzoncie kilku kwartałów, e, potencjał do spadku stopy bezrobocia będzie ograniczony. Mamy coraz większe trudności ze znalezieniem wykwalifikowanych pracowników. Stopa aktywności zawodowej Polaków jest nadal na stabilnym, niskim poziomie i prawdopodobnie nie zwiększy się znacząco. Mamy niekorzystne, e, procesy, e, procesy wiekowe, e, społeczeństwo nam się starzeje. E, również obniżenie wieku emerytalnego jest tutaj czynnikiem obniżającym aktywność zawodową. Pewnym ratunkiem w cudzysłowie, e, może być napływ Ukraińców za, e, w celach ekonomicznych, no ale to źródełko powoli się wyczerpuje. E, również częściowo, e, aktywność zawodowa Polaków może wzrosnąć ze względu na rosnące wynagrodzenia, które mogą skłonić część biernych, e, zawodowo Polaków do powrotu na rynek pracy. Ale nie oszukujmy się, w horyzoncie kilku kwartałów, kilku lat stopa bezrobocia już znacząco nie spadnie.